Witajcie, w tym filmie pokażę wam, jak łatwo jest zarobić na niskim poziomie doświadczenia trochę pieniędzy. Chcecie zarobić jakieś kasy, czy coś potrzebne wam będzie do jakiegoś herka czy unii tam, to zawsze te kilka k możecie nazbierać. Cel znajduje się w Nithal. Tu po drodze yy, pokażę wam, jeżeli chcecie na przykład przyjść, macie pięć zero level i chcecie przyjść poekspić, to jest taka miejscówka koboldy. No i tam warto się wybrać i poekspić. Widzicie akurat pięć zero łowca jakiś i on może już pójść ekspić tam. Zależy jakie Q. Ale myślę, że dobre, porządne ma. Tutaj też może jest grupka, grupki są, też może ubić. Pokażę gdzie te, ten, o tutaj jak najdalej muszę tych niedźwiedzi się trzymać, bo one atakują. Rosomaki nic nie robią. O, w tej grocie, lazurytowa grota. W tej grocie znajdują się koboldy. Zobaczę, czy są teraz. Chyba nie ma. Ktoś zdedał. Dobra, idziemy do Nithal. Tutaj żmije są i te różne takie jeszcze e, stworki. Rosomaki, takie różne inne. Tutaj widzicie bezdomny piesek, to jak się nie mylę do, do questa, to ja nakręcę filmik wam, jak będę robił tego questa. Yy, tutaj jakieś kawalerzysty. Ta mapka z Podgrodzia Nithal fajnie jest zrobiona. Ta droga jest, po której teraz chodzę, fajnie wykonana. I właśnie jak już wam mówiłem, najbardziej mi się nie podoba, jak znajduje się tu kilkadziesiąt osób w jednym miejscu. To właśnie o tym wam mówiłem. Się nie podoba mi to, to kilkanaście osób obok siebie, to tak dziwnie to wygląda naprawdę. No i już jesteśmy w Nithal.
Yy, tutaj mamy ratusz. Tutaj o trzy zero, jak się nie mylę, można uzyskać teleportację. Ten on nigdzie nas nie teleportuje. Tutaj mamy skrzynkę pocztową. Tutaj możemy y, kupić rzeczy, pierścienie na wszystkie profesje. Tutaj y, możemy kupić y, na łowcę i na tropa łuki i zbrojkę. Y, tutaj jest aukcjoner. Tu znajduje się Izba Chorych Północnej. Ja właśnie wam pokażę. Jeżeli na przykład, o, to jest do questa, ale pokażę wam, jak dojść na przykład, jak chcecie, do mysz. To takie el-, y, elity są sto dziewięćdziesiąte i wyższe levele. O, i do kanału Nithal wchodzimy i możecie expić. Ja, ja nie dam rady, więc idę to, co miałem wam pokazać dzisiaj. Wiem, widzicie, patrzycie trochę na E Q. Wiem, muszę niektóre rzeczy pozmieniać. Te rękawice zmienię na trzy cztery, nałożę z herszta Unii. Tutaj będę miał pierek inny, już wiem jaki. Tutaj jak będę na trzydziesty czwarty, jak Unii będę na jedną rękę nakładał, to będę nakładał z herszta i tarczę z Patryka. Dobra, tutaj idziemy w górę. Tutaj kamienice są. No i musimy wejść do świątyni czterech bóstw. O, tu widzicie złoto. Złoto jest odnawialne, więc możecie kilka razy po nie przyjść. Zawsze to jest te parę K, zawsze trochę jest. Nie tylko tutaj, y, kasa się znajduje. Znajduje się też, y, jak będziecie ekspili na Zulusach, to też tam się znajduje. Y, w różnych miejscach, nie tylko tutaj. Ja wybrałem miejsce te.
No i to jak wszystko ten, to te o, to zawsze te kilka K jest, jak potrzebujecie. Jeszcze zobaczę, co tutaj jest. Tu chyba nic. Nie, tutaj nic nie ma. Wyjdziemy ze świątyni. Yy, tu koza jakaś tam. Tutaj u niej zasyły można przemienić się w zwierzątko. O, kupić. Można yy, w kotka w paski, <laughs> wieża z jabłkiem i takie różne. O, o ten mi się bardzo fajnie podoba wygląd. W królika, wieża i w różne. No i to chyba yy, na... Tu jeszcze zobaczę wschodnie piwnice. To już chyba będziemy kończyć powoli. Ja już tam nie będę wchodził. Będę kończył. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Naprawdę radzę przychodzić, jeżeli wam ten brakuje kasy. Dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Na razie.